Młodszy, tak podchodziłem do tego, eee, wybory, co ty gadasz, stary, bez sensu. Ale właśnie tak nie jest, w sensie to jest mega ważne. I zamierzam was tutaj troszeczkę przekonać, jeśli, jeśli jeszcze nie jesteście przekonani. Idźcie na wybory, jeśli jesteście pełnoletni, zagłosujcie. Wybierzcie osobę, która jest poglądami bliżej wam, bo to jest bardzo ważne. Ta osoba będzie, będzie rządziła tym krajem przez najbliższy czas i fajnie, żeby po prostu wszyscy, którzy tu mieszkają w tym państwie, tak, tak byłoby idealnie, zagłosowali. Wtedy byłoby po prostu demokratycznie. A jeśli nie możecie głosować, bo nie jesteście pełnoletni, to, to nakłońcie tych pełnoletnich, swoich rodziców, braci i siostry, wujków, ciotki, e, nawet ziomków, żeby poszli jednak. dwunastego lipca wybieramy głowę państwa, osobę, która będzie reprezentowała nas wszystkich, więc to jest bardzo ważne i zagłosujmy. Zagłosujmy wszyscy po prostu. Każdy, kto może, niech pójdzie zagłosować. Do tego was nakłaniam. Ja też pójdę i też dam y, jakiś tam przykład. I wy też dajcie przykład. Pójdźcie i się tym chwalcie. Będzie fajnie. Pozdro.
Bawimy się z chmurą wganianego. Patrzcie to. No teraz spierdziela. Tu się zatrzymuje i tu goni. I tu już goni, tu już goni. I teraz tak, tu się już boi. Zatrzymuje się za pokojem i spierdziela. I znowu. No przesłaniam. O, uwaga, musi wypieprzyć chmura. I spierdziela, <laughs> jak ona śmiesznie w ogóle biega. O, teraz...
A kto to tam sam wszedł? Na naszą górkę w domu ekipy. Chodź, chodź, chodź. Ona się tak podpala, żeby do mnie przyjść, tylko że ma <laughs> dosyć duży problem. Chodź, chodź chmura. Chodź. Oj, chmura, chmura. <laughs> Tak się boi zejść. <laughs> Nie ma szans. Chodź. Chodź. Oj, ty słodziaczku. Chmurka, ty słodziaczku, dawaj. Dasz radę. Już prawie, już zeszłaś z największej wielkiej góry. Jak ona sobie idzie delikatnie. Wyprawa. Dla niej to jest niesamowita wyprawa. Patrzcie, jak się będzie cieszyć, że tu weszła. Chodź, chmura, chodź. No brawo! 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 Brawo!